Jakimi cechami charakteryzowała się Maryja, że została wybrana na Matkę Boga? Jakie I Q miała Maryja? Może Bóg wybiera ze względu na iloraz inteligencji? Czołóweczka i zaraz sobie wszystko wyjaśnimy. W tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku niejaki Louis Terman przeprowadził badania ilorazu inteligencji wśród dzieci z zachodniego wybrzeża Stanów Zjednoczonych. Stało się to dlatego, że w pewnej szkole poznał pomocnika woźnego, który miał bardzo wysoki iloraz inteligencji. Przeprowadzono badania i wybrano tysiąc czterysta siedemdziesiąt dzieciaków, których poziom ilorazu inteligencji wynosił sto czterdzieści punktów, a w niektórych wypadkach wynosił nawet ponad dwieście punktów. Projekt polegał na tym, że obserwowano dalej życie tych wybranych dzieci, obserwowano ich małżeństwa, pracę, zainteresowania, bo było takie absolutne przekonanie, że te osoby wywrą wpływ w życiu społecznym, że będą kimś ważnym w historii Stanów Zjednoczonych, że będą liderami. Co się okazało? Okazało się, że niewielu z nich odniosło sukces w przyszłym życiu. Oczywiście byli bardzo dobrzy w rozwiązywaniu zagadek logicznych, ale żadna z tych osób nie zapisała się w, na kartach historii. Dlaczego y, zaczynam od tego eksperymentu? Bo wracając do tego pytania, tak się zastanawiałem, y, czy Bóg wybrał Maryję na matkę swojego syna, dlatego że pomyślał sobie, o, jest kobieta, która ma I Q ponad dwieście punktów, albo jest bardzo piękną kobietą, tak, to ta się nadaje. Zobaczcie, że dzisiejsza liturgia słowa mówi, że Bóg patrzy całkiem inaczej na człowieka. Nie przez pryzmat jego zasług, ale na co zwraca uwagę? Mówi o tym dzisiejsza Ewangelia. Elżbieta mówi do Maryi, błogosławionaś, któraś uwierzyła. Czyli wiara. Bogu potrzebna jest twoja wiara. Po drugie, sama Maryja w Magnificat mówi, że boi się Boga, że jest służebnicą i że jest pokorna. Jeżeli chcesz być w niebie, bo dzisiaj przeżywamy uroczystość wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny, to proś Boga o to, aby, abyś potrafił rozwijać te cechy. To módl się o to, abyś był pokorny, abyś miał wiarę, abyś potrafił służyć ludziom i abyś bał się Boga. Czasami jest w nas takie przekonanie, że jak będę piękny, wysportowany, inteligentny, mądry, jak będę miał pozycję, to wtedy spodobam się Bogu. Zobaczcie, że Bóg patrzy całkiem innymi oczyma na nas ludzi. Pokora, wiara, uniżenie, czyli służba, tak bym to mógł też określić, i bojaźń Boża. To są cechy, którymi powinien charakteryzować się każdy, kto chce zostać kiedyś wzięty do nieba.